P O V, nie umiesz zamknąć drzwi. La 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 la. Dobra, wchodzimy. Elegancko i cyk. Ty no nie, co to jest? Co to za badziewie te drzwi? Tu coś blokuje, jakiś języczek, ale to tak ma być chyba. No nie umiem zamknąć, co jest? One hours later. No nie, no nie mogę po prostu. Już mam dość tych drzwi. Mam po prostu dość. Ty, a tu, a to? To coś się coś rusza. Ty, a może w, a w tą stronę jakbym spróbował? Co jest? To też tak nie idzie. Ty. O kurcze. Ty, a jak to przekręcę? Nie, nie mogę wyjść. Nie. One hours later. No nie, nie. Jak to przekręcę z, z powrotem? Ja cię kręcę. Nie no, takich drzwi to jeszcze nie widziałem, no. Kurczę, kiedyś to była, nie teraz ta technologia, a idź z tym, a. Bo normalnie szkoda gadać.